Cześć! Dzisiaj omówię kolejny z naszych produktów, czyli płyn niezamarzający o nazwie Factory. W przeciwieństwie do wszystkich poprzednich płynów niezamarzających, o których Wam mówiłem, Factory jest produkowany na bazie glikolu monoetylenowego. Co za tym idzie, zastosowanie takiego surowca niesie za sobą oczywiście wady i zalety. Po pierwsze, etylen jest surowcem toksycznym, przez co swoje zastosowanie znajduje głównie w systemach przemysłowych i technicznych, czyli tam, gdzie nie ma ryzyka przedostania się płynu do organizmów żywych, gleby czy żywności. Naprawdę warto mieć to na uwadze, ponieważ przy zatruciu etylenem powikłania dla zdrowia mogą być naprawdę poważne, wliczając w to śmierć. Jeśli chodzi o zalety tego produktu, to musimy wymienić właściwości fizykochemiczne oraz cenę, które przemawiają na korzyść Factory względem innych płynów bazujących na glikolu. Różnica w właściwościach fizykochemicznych bierze się z tego, że etylen ma mniejszą gęstość od propylenu. Natomiast różnica w cenie bierze się z tego, że monoetylen jest zwyczajnie jako surowiec tańszy od innego rodzaju glikoli. Podsumowując, decyzja co do wyboru płynu zawsze finalnie należy do klienta. Natomiast są to bardzo ważne informacje, które jako sprzedawca lub instalator mamy obowiązek przekazać potencjalnym klientom. A Wy, drodzy klienci docelowi, pamiętajcie, żeby przy zakupie płynu pytać o wymagane dokumenty dotyczące danego produktu, takie jak karta charakterystyki lub atest PZH. Pozwoli Wam to upewnić się, że kupujecie sprawdzony produkt od sprawdzonego producenta. Jeśli możemy Ci jakoś pomóc lub masz dodatkowe pytania, wejdź na procold.pl, wybierz zakładkę Kontakt i odezwij się do nas.